Witam Państwa i zapraszam na szóstą prezentację z cyklu AutoCAD dwa tysiące czternaście co nowego. W tym odcinku zajmę się współrzędnymi geograficznymi. Wykorzystam do tego celu jeden z przykładów instalacyjnych do wcześniejszych wersji programu. Wyłączę sposób wyświetlania realistyczny, zmienię go na model szkieletowy dwa D. No to jest model, jak Państwo widzą, trzy D, prawda? Taki domek mniej więcej o długości dwadzieścia metrów. Żeby móc skorzystać ze współrzędnych geograficznych, trzeba się zalogować do serwisu Autodesk trzysta sześćdziesiąt. Podstawowa zmiana w wersji dwa tysiące czternastej polega na tym, że program obejmuje w tej chwili identyczną bibliotekę współrzędnych jak programy AutoCAD Map trzy D oraz zupełnie nowy Autodesk Live Maps. Z mojego punktu widzenia terminologia jest sensowna. Wszystkie praktycznie moje komentarze dotyczące tej terminologii zostały uwzględnione. Nie, nie zauważyłem jakichś specjalnych dziwolągów. Oto lista poleceń polskiej wersji programu AutoCAD dwa tysiące czternaście. Narzędzia zarządzania współrzędnymi geograficznymi znajdziemy na karcie Wstaw, położenie, ustaw położenie. Mamy do wyboru położenie za pomocą mapy albo za pomocą pliku kartograficznego. Jest informacja, że musimy mieć dostęp do usługi Autodesk trzysta sześćdziesiąt. Odpowiem, że tak i za chwilę się zaloguję. Zalogowałem się. Jestem w tej chwili proszony o określenie położenia geograficznego. Zmienię może rozmiar tego okna, bo w nim będziemy troszkę pracować. No i ponieważ zbliża się wielkimi krokami Autodesk University w Las Vegas, to może ja poszukam po prostu Las Vegas Strip. No jesteśmy na skrzyżowaniu, które jest chyba dość interesujące. Poszukajmy hotelu Venetian. Trochę bardziej w tę stronę. Mirage już minęliśmy. Także w tej chwili Treasure Island widzę. No i jak pamiętam, tu w tym miejscu da się znaleźć fragment. Na wodzie to raczej trudno, ale tutaj mamy kawałek obszaru do ewentualnego zagospodarowania. Możemy poszerzyć obraz. Ja może to okno jeszcze odrobinę powiększę. No i może gdzieś tutaj w tym miejscu, klikając prawym klawiszem, umieszczę znacznik współrzędnych geograficznych. Współrzędne zostały wczytane. Zobaczmy, jakie mamy do dyspozycji układy współrzędnych. Światowy Mercator jest wybrany. Jednostka rysunku cale.
Wrócę jeszcze potem na chwilę do rysunku. Ona została automatycznie odczytana, to jest jednostka rysunku. Ten domek ma długość około osiemset cal. Strefa czasowa, czas pacyficzny minus osiem. Kontynuujmy w takim razie, jednostek nie zmieniamy na razie, kontynuujmy. Mamy pytanie o punkt lokalizacji. Proponowany jest domyślnie punkt zero zero zero. Zaakceptujmy punkt zero zero, K jak kąt i kąt przyjmijmy zero stopni na razie. Pojawił się tutaj taki o, znacznik geograficzny, symboliczny i już w tej chwili nasze obiekty wyświetlane są w kontekście mapy. No to położenie chyba nie było najlepiej dobrane. Spójrzmy od góry. Zrobiliśmy to niedokładnie, w związku z tym klikamy przycisk Reorientuj znacznik. No i mamy ponownie pytanie o punkt dla lokalizacji. Punkt jest w porządku. No, północ też była dobrze określona, bo północ jest, jak Państwo widzą, tutaj do góry. Ja pójdę przez opcję K jak kąt i obrócę o minus trzydzieści ten nasz obiekt. W tej chwili, jak Państwo widzą, obróciła się mapa i to obracanie mapy odbywa się dość sprawnie. Gdybyśmy weszli w to miejsce za pomocą okna dialogowego i powiększę tutaj trochę ten obszar. Tu zwracam Państwu uwagę, że możemy wybrać na przykład taki sposób, lepiej dostosowany do zdjęć fotograficznych. Tu omijamy ten słup informacyjny Treasure Island, tu automatyczny wybierzmy, a nie drogowy. No i jeżeli będziemy teraz zmniejszać, czy zmieniać powiększenie, czy obracać kliknięciem, to widzą Państwo, że tu jest wszystko w porządku, nie, nie, nie weszliśmy na słup. Mamy fragment terenu, który być może w Las Vegas przy dużej przebojowości udałoby się wyburzyć. Anuluj kliknę, wyjdę z tego okna. Może spójrzmy jeszcze w takim Home View, widoku tego typu. Nie musimy mapy wyświetlać. Zlokalizowaliśmy nasz obiekt w tym miejscu. Możemy wyłączyć wyświetlanie mapy. Może zróbmy polecenie zoom zakres. Do czego nam to się jeszcze może przydać? Ja nie jestem geodetą, ale na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że do renderingu, prawda? Zamiast ustawiać ręcznie położenie, widzą Państwo tutaj te same narzędzia, my już to położenie mamy ustawione. Gdybyśmy chcieli się dobrać do współrzędnych, to trzeba kliknąć ten przycisk i te współrzędne można poprawić. Ja nie będę niczego zmieniał i kliknę tutaj przycisk anuluj słońce i położenie. Idziemy w paletę ustawień, to w tej chwili jest wyłączone. Widzą Państwo, że strefa czasowa to jest G M T minus osiem, szerokość geograficzna trzydzieści sześć, długość i tak dalej. Więc ja nie będę oczywiście robił renderingu, ale te parametry już mamy ustawione. Na pasku stanu możemy znaleźć przycisk, który włącza i wyłącza. Został wyłączony czerwony znacznik, zwracam uwagę. Teraz kolejnym kliknięciem włączyłem ten znacznik. Tu mamy informację o wybranym aktualnie układzie współrzędnych.
Wróćmy na kartę kontekstowo położenie geograficzne. Operację reorientacji już pokazałem. Usuwanie położenia to operacja dość oczywista. Zróbmy teraz jeszcze jedną operację. Poddajmy edycji położenie z mapy. Automatyczne bird's eye, mamy takie parametry wyświetlone i zmienię jednostki. Zmienię jednostki na metry, zwiększając znacznie, zamiast ośmiuset cali będziemy mieli domek osiemset metrów. Zobaczmy, tu oczywiście w tej chwili pytanie jest ponownie o punkt dla lokalizacji. Akceptuję zero, zero, K jak kąt i kąt minus trzydzieści także akceptuję, czyli niczego nie zmieniłem. Po włączeniu mapy satelitarnej, no widzą Państwo, że wszystko się zmieniło. Sprawdźmy jeszcze, wydając polecenie jeden, jakie są jednostki i rzeczywiście jednostki wstawiania to są cale, prawda? No, rysunek został zresztą wykonany w calach. Edycja położenia z mapy już jest aktywne. Wróćmy do cali. Kliknijmy kontynuuj. zero przyklepmy, K jak kąt i minus trzydzieści także zaakceptujemy. Czyli widzą Państwo, że ta praca jest dość szybka. Ja mam dość dobry komputer, ale jeżeli e, zmienię sposób wyświetlania mojego projektu na realistyczny, no to komputer zaczyna się trochę męczyć. Natomiast operowanie mapą, ja jestem pod wrażeniem, choć nie mam w tej sprawie doświadczenia, wydawało mi się, że będzie nieco gorsze. W przypadku, gdyby nasz komputer dysponował odbiornikiem G P S, moglibyśmy jeszcze korzystać z tego narzędzia. Moglibyśmy bezpośrednio, znajdując się w terenie, korygować położenie obiektów na mapie. Jeżeli nie chcemy mieć tego znacznika dalej, to oczywiście możemy, klikając ten przycisk, usunąć dane o położeniu i wróciliśmy do punktu wyjścia. A ja dzisiaj dziękuję Państwu za uwagę.